I właśnie dlatego musimy w końcu rozstrzygnąć tę wielką pizzową debatę. Ananas na pizzy, przyjaciel czy wróg? No to do dzieła. Dobra, pizzamaniacy, zbiórka. Czy wiedzieliście, że ta, hmm, powiedzmy, kontrowersyjna pizza hawajska tak naprawdę została wymyślona w Kanadzie? Dokładnie tak. Chodziło o to, by słodki, egzotyczny ananas przełamał słony smak szynki. Ale zaraz, zaraz, to jeszcze nie koniec atrakcji. Jeśli chodzi o pizzę, pepperoni to prawdziwa gwiazda. Czy wiedzieliście, że Amerykanie wcinają ponad dwieście pięćdziesiąt milionów pizz pepperoni rocznie? To ponad osiemset kawałków na sekundę. Szok, co nie? No więc jakie jest wasze zdanie? Czy ananas to orzeźwiający twist, czy może jednak pizzowa herezja? Team ananas czy team antyananas? Po której stronie barykady stoicie? Dajcie znać w komentarzach. Czy ananas zasługuje na miejsce na waszej pizzy? Rozstrzygnijmy to raz na zawsze.